Przyjeżdżając tutaj, przygotowując się do tego meczu, myślę, że bardzo dobrze znaliśmy mocne i, i słabe strony drużyny gospodarzy. Tutaj szacunek i ukłony w, w, w względem mojego sztabu, gdzie myślę bardzo fajnie rozczytaliśmy przeciwnika, ale rozczytać rozczytaniem, a, a jednak realizacja zadań, jakie, jakie były założone przed moimi zawodnikami, myślę, robili to bardzo dobrze. Stąd myślę przede wszystkim trzeba im pogratulować i podziękować, bo dali dużo radości, myślę, wszystkim ludziom związanym, związanym z Lechią. Nie było na pewno łatwo, bo naszą bolączką wiedzieliśmy to, że, że będą dośrodkowania nie tylko ze stałych fragmentów gry, ale też z akcji. Myślę, że udało nam się to w pewnych momentach bardzo dobrze wyeliminować, no ale jednak jeden z pierwszych stałych fragmentów kończy się bramką i tutaj też pokazała się takie, taka fajna siła tego zespołu, który się tworzy, że nie załamali się, nie, tylko dążyli do tego, żeby, żeby doprowadzić do remisu. Doprowadzili do remisu, strzelili kolejną bramkę, następnie kolejne i momentami naprawdę było widać to, co chcieliśmy robić, czyli wykorzystywać przestrzenie za pierwszą linią pressingu przeciwnika. Chcieliśmy wiązać waha- wahadła w bocznych sektorach i kiedy to robiliśmy, myślę, że wyglądało to przyjemnie dla, dla oka. Dzisiaj się cieszymy, od jutra już tylko i wyłącznie myślimy o meczu piątkowym z Motorem Lublin, bo na pewno też zrobimy wszystko, żeby dobrze się przed swoją publicznością zaprezentować. Jeszcze raz gratuluję zawodnikom, gratuluję wszystkim związanym z Lechią Gdańsk. Dziękuję.
Dziękuję również za to podsumowanie. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Dzień dobry.
O, proszę, proszę.
A, sorry. Mów, mów pierwszy, mów pierwszy, mów pierwszy.
Dobra. Dzień dobry, Oskar Poloczek, kanał Kawał Sportu. Ja chciałbym pogratulować zwycięstwa w tak jakby nie patrzeć okrojonym składzie też. I chciałbym zapytać, była zapowiedź dziesięciu transferów w zasadzie w przyszłym tygodniu. I chciałbym zapytać, czy będzie transfer takiego kalibru jak Luis Fernandez na przykład.
Myślę, że takiego kalibru już się chyba ciężko spodziewać, bo dzisiejsze spotkanie pokazało, że ta liga po prostu nie jest dla Luisa. On sobie zdaje z tego sprawę, wszyscy sobie zdają z tego sprawę, więc myślę o tutaj zostańmy przy Luisie, ale on ma wokół siebie dużo wspaniałych zawodników, dużo dobrych zawodników i, i też oni na niego dzisiaj popracowali, także myślę, że ten kolektyw się tworzy i fajnie, że żeśmy już w tym pierwszym meczu to, to po prostu zrobili. Czy dziesięć to padło z moich ust. Wiadomo, że ja bym chciał mieć tą kadrę bardzo mocną. Chciałbym, żeby jeden z, z, każdy kolejny zawodnik wchodzący do drużyny stanowił o sile tej drużyny. Właściciel myślę, że robi wszystko, żeby tak było, a nie skupiajmy się na liczbach. Moim zadaniem jest skupienie się na obecnych graczach i już, już wiemy, że na tą chwilę nasza kadra jest powiększona o jednego zawodnika, także już do meczu z Motorem będziemy się przygotowywać o jednego więcej.
Proszę.
Maciej Słomiński, Interia. Gratuluję, panie trenerze. Mówi pan o przygotowaniach, to ja tak prowokacyjnie trochę zapytam.
Dziękuję.
Może niepotrzebny jest obóz przygotowawczy, jeśli pan dostaje takiego kozaka jak Luis Fernandez? Może w tą stronę pójść, nie jeździć na obóz, tylko poszaleć na rynku transferowym.
Ja ostatnio dostaję same takie prowokacyjne pytania. Myślę, że nie możemy patrzeć w ten sposób na tą chwilę. Na tą chwilę, tak jak mówię, Luis jest jednym z nas i doskonale on zna swoją rolę w zespole i też wie doskonale, że do każdego spotkania trzeba się przygotować. Ja uważam nie inaczej, więc czy to jest obóz, czy to jest dobre, dobre przepracowanie mikrocyklu w odpowiednich warunkach, jest to, jest to podstawą, bo pewne za-, zadania trzeba realizować. Do pewnych zachowań przeciwnika trzeba być przygotowanych, ale przede wszystkim trzeba mieć swój pomysł na grę i na pewno na to wszystko trzeba, trzeba czasu. Obozy tylko i wyłącznie w tym pomagają.
Artur Dębowiak, Telewizja Master.
Jeśli nie ma...
Zgodzi się pan z tym, że kluczowe było to, jak drużyna reaguje, kiedy traci bramkę, bo kiedy wy straciliście bramkę, to natychmiast podnieśliście głowy, natomiast jak Chrobry stracił jedną bramkę, a zaraz potem drugą, tak naprawdę jakby kompletnie się zagubił w tym wszystkim.
Ja tutaj mogę odpowiadać tylko o swoim zespole i naprawdę jestem pod wrażeniem, gdzie bodajże w dwunastej minucie dostajemy, dostajemy bramkę po stałym fragmencie gry, gdzie chłopcy wiedzieli, jakie parametry wzrostowe i jak dobrze w powietrzu gra przeciwnik. Wiedzieliśmy, jak dobrze dośrodkowuje, więc ja się cieszę, że ta reakcja była może nie natychmiastowa, ale była na tyle szybka, że przeciwnik nie mógł złapać wiatru w żagle i nie doprowadzaliśmy do kol-, do kolejnych zagrożeń. Jeżeli już doprowadzaliśmy gdzieś tam w trakcie meczu, to też muszę pochwalić swój zespół za obronę pola karnego, za to, jaką determinacją i ofiarnością się momentami wykazywali, bo nawet przy wyniku cztery jeden po prostu nie chcieliśmy stracić bramek i e, niestety nie udało się to, ale, e, ale myślę, że summa summarum e, powinniśmy być zadowoleni z naszej reakcji i z naszej gry nie tylko w ofensywie, ale i w defensywie.
Dzień dobry, witam Państwa w nowym sezonie. Zaczynamy od porażki. Dość dziwny mecz, bo mieliśmy do trzydziestej minuty kontrolę nad meczem. Niepotrzebnie, uważam, cofnęliśmy się i gdzieś tam próbowaliśmy bronić. Dwie bramki do przerwy były bardzo niepotrzebne i to, to ustawiło mecz.
Po przerwie błąd naszego bramkarza, źle obliczył piłkę i już praktycznie można powiedzieć, że było po meczu. Jeszcze później ta czwarta bramka z jakiegoś, nie wiem, nawet nie sprawdzaliśmy jeszcze tego, bo musimy obejrzeć. Podobno gdzieś tam Kuba dotknął ręką, teraz wszystkie te, nie wiem, sędziowie próbują ten V A R sprawdzać wszystko i czwarty karny już praktycznie po meczu. Dziwne, tak jak powiedziałem, spotkanie. Bardzo żałuję, bo dzisiaj było dużo kibiców naszych, a coś u siebie nie dajemy im radości. No, powiedzmy, te ostatnie mecze w lidze były remisowe, gdzieś tam wygraliśmy po jeden zero, ale dzisiaj naprawdę nastawiliśmy się, żeby wyjść wysoko i, i zdobyć bramkę. To nam się udało i tak jak powiedziałem, no niepotrzebnie się cofamy. E, rozmawialiśmy w szatni na temat tych błędów na gorąco. We wtorek zrobimy analizę. Tyle ode mnie.
Dziękuję za to podsumowanie i proszę o pytania.
Dzień dobry, Oskar Poloczek, kanał Kawał Sportu.
Dzień dobry.
E, ja chciałbym najpierw e, zapytać o transfery, wzmocnienia, czy jest e, trener zadowolony e, i czy planowane są jeszcze jakieś, wiadomo o, o tym budżecie, tak, to, to jest oczywista sprawa, także tutaj e, nie można oczekiwać wielkich jakichś nazwisk, tak, ale właśnie chciałbym zapytać, jak trener to widzi.
Znaczy, żeby ocenić, czy te transfery będą dobre i czy jesteśmy zadowoleni, to na pewno potrzebujemy troszkę czasu. No, staraliśmy się sprowadzić, tak jak pan powiedział, zawodników, którzy są na określonym poziomie i też określonym budżecie, bo było wiele nazwisk Polaków, ale gdzieś te oczekiwania finansowe zawodników z Polski są bardzo duże i tam pewnie ludzie myślą, co my sprowadzamy zawodników z zagranicy, no ale tak naprawdę sprowadziliśmy reprezentanta Łotwy Stuglisa. Chcemy sprowadzić jeszcze jednego reprezentanta też z kraju Ameryki Południowej. Sprowadziliśmy też reprezentanta z Wysp Owczych, więc to są takie, powiedzmy, egzotyczne kierunki, ale no tak uważam, że ci zawodnicy, jeżeli wpasują się i wkomponują w ten system, w którym gramy, bo to też nie jest łatwe grać w trójce obrońców, myślę, że będą wzmocnieniem. A co do następnych transferów, myślę, że jeden transfer na pewno i będę jeszcze chciał z dyrektorem przeprowadzić drugi transfer, żeby wzmocnić tą linię ataku. Wiem, że są zakusy na Sebastiana Stebleckiego, chce jeden klub pierwszoligowy go kupić, no ale ma ważny kontrakt i na razie oferty Wisły są śmieszne jak dla nas, bo uważam, że to jest jeden z najlepszych naszych zawodników i ja go chcę zatrzymać tutaj w Chrobrym. Podobnie było z Jaką Kolencem, ale Jaka Kolenc miał niestety klauzulę, z której skorzystało Podbeskidzie, nie mogliśmy nic zrobić, chociaż namawiałem Jaka, żeby został, wybrał inny klub. No i no co, no i jedni przychodzą, drudzy odchodzą i trzeba będzie wzmocnić zespół, bo jak widzimy, no ta liga nie będzie na pewno łatwa, tak? W zeszłym roku mieliśmy dziewiąte miejsce, w tym roku będziemy bardzo mocno walczyć o jak najwyższe, ale dzisiaj przyjechała Lechia, która powiedzmy gdzieś tam zbiera dopiero kadrę, z przodu bardzo mocny zespół, a z tyłu powiedzmy mniej doświadczony. Tak, tak bym to skomentował, tak, tyle.
E, to jeszcze dopytam, chodzi o Wisłę Płock.
No tak, Wisła Płock chce, chce gdzieś tam kupić Sebastiana i na razie jesteśmy bardzo daleko, żeby dojść do porozumienia.
I to jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, że no, przy takim wyniku wiadomo, plusów jest niewiele, e, ale wydaje mi się, że Szymon Bartlewicz no, wypadł naprawdę nieźle w tym spotkaniu, jak na e,
Na debiut można powiedzieć, tak.
który ma, tak, na debiut i który ma siedemnaście lat, no to naprawdę e, niektóre piłki zagrywane i też taka ambicja naprawdę fajnie.
No taka jest też koncepcja klubu, żeby dawać szansę tym młodym zawodnikom z akademii. Też Albert dzisiaj dostał szansę, był Eryk Pieczarka jeszcze na, na ławce. Mamy swoich wychowanków, chcemy ich korzystać. Szymon bardzo dobrze wyglądał w sparingach i daliśmy mu szansę. Myślę, że się, no miał dzisiaj asystę z rzutu rożnego dośrodkował na głowę Bugajdisa. Myślę, że nieźle się zaprezentował jak w tak młodym wieku. No wiadomo, że nie zawsze będzie mógł pociągnąć tak dobrze jak dzisiaj, ale jest, będziemy na pewno stawiać na niego, na Alberta, na Eryka, na Natana Malczuka. No chcemy, chcemy tym chłopakom dawać szansę. No i przede wszystkim, wracając jeszcze do meczu, no chciałbym przede wszystkim, żeby ta nasza obrona traciła mniej bramek. No, strzelając dwie bramki u siebie, czy tam powiedzmy w końcówce drugą, no nie możemy tracić czterech bramek, jeżeli chcemy punktować i no tak to wygląda. Niestety pracujemy nad tym, wiadomo, że dwie osoby nowe są w bloku defensywnym. W sparingach wyglądało to nieźle, powiedzmy tylko mecz z Kaliszem gdzieś tam nam nie wyszedł, ale pozostałe sparingi były ok, więc tutaj też musimy wyciągnąć wnioski i przeanalizować dokładnie to spotkanie, bo mówię, na gorąco to też inaczej się ogląda mecz z ławki, a inaczej się później na, na wideo.
A będzie pan miał pretensje do zawodników z ofensywy za to, że nie wykorzystali żadnej z tych dwóch, trzech sytuacji po bramce, kiedy prowadziliście i mogliście ten mecz sobie ułożyć?
Może pretensje nie, ale tak jak pan powiedział, mogliśmy ten mecz zamknąć w pierwszej połowie. Były, yy, przypominam sobie tak na gorąco Sebastiana Stebleckiego i Mikołaja Lebedyńskiego, który się fenomenalnie odwrócił i zabrakło centymetrów. No taka jest piłka, powiedzmy, że nie strzelasz, to przegrywasz. No my mieliśmy tych sytuacji, w statystykach patrzyłem, dwadzieścia dwa dziewiętnaście miała Lechia i, i oni wywożą trzy punkty. Tak naprawdę liczy się to, coś wpadnie do sieci. Doskonała jeszcze sytuacja Kamila Wojtyry, który miał trzy metry do, do bramki pustej i nie strzelił. No, no tak bywa niestety. Biorę tą porażkę na siebie. Jeszcze chciałbym podziękować kibicom, którzy nas dzielnie dopingowali i, i wspierali do końca. Także na pewno chłopaki też to czują, to wsparcie i będziemy w następnych meczach starali się im to odwdzięczyć naszą lepszą grą.
Myśli pan, że V A R w pewnym sensie zabija piękno piłki nożnej, w takim sensie, że nie pozwala na płynną grę, że są te przerwy, w których sędzia musi sprawdzać sytuację?
Myślę, że nie, może płynności troszkę tak, ale wie pan, czasami te sytuacje są tak wyciągane, że sędziowie, ja, ja tak uważam, ja nie, nie krytykuję sędziów, ale uważam, że oni wyciągają czasami takie sytuacje, że nawet z boiska chłopaki nie wiedzą, co oni sprawdzają. Tak, tak było podobnie z tym karnym Kuby Kuzdry, gdzie gdzieś tam piłka go obtarła.
I wyciągają, nie wiem, no, no tak, tak bywa, no, ten V A R i czasami pomaga, i czasami oddaje. Mówi się, że ten bilans zawsze jest na zero. No nie wiem, no dzisiaj, dzisiaj tych karnych dużo jest w każdym meczu, nie mówię tylko w naszym, jakbyśmy prześledzili tą pierwszą kolejkę, to prakty-, praktycznie w każdym meczu są rzuty karne i nie wiem, co z tymi rękoma mają zawodnicy robić, czy je sobie poucinać, czy chować. Ciężko jest wyskoczyć naturalnie i nie zablokować piłki ręką. No nie wiem, myślę, że przepisy się też muszą zmienić. Ja nie mówię dlatego, że przegraliśmy, tak? Ja mówię po prostu, że każda sytuacja teraz jest wyciągana, sprawdzana po, nie wiem, po trzy cztery minuty, potem te mecze trwają, nie wiem, po sto dziesięć minut. Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, ja również dziękuję.
Dziękuję bardzo.